Witam Was serdecznie. Dzisiaj zwiedzimy mały opuszczony budynek. Żadnych pozostałości niestety nie ma. Jest jakaś instalacja elektryczna, to dobrze. Tu widać, że jest jakiś otwór, że mógł być piecyk na przykład. Dach się zawala. Generalnie budynek służył jako taki mały sklepik we wsi. No i od prawie 10 lat stoi opuszczony, jak widać. I cały pozarastany. Dzisiaj filmik będzie bardzo krótki, więc dlatego dzisiaj wlecą dwa filmy. Jeden krótszy, drugi trochę dłuższy. Tu widzę, że jest kolejne małe pomieszczenie. O, tu jakiś piecyk mógł stać. Jakieś fundamenty, jakieś stare ślady. W sumie to są korki. A kto wie. Dobrze. To tyle, niestety. To co, idę nagrywać kolejny filmik na dzisiaj. I co, do zobaczenia dzisiaj w dwóch filmach.